Okej, cześć, witajcie z tej strony Troix na kanale. Dzisiaj będziemy grać, no właśnie. No ja po prostu tego parkura nie zrobię. Znajdź owce. Dzisiaj gram w Znajdź owce i ogólnie pewnie każdy wie, s, s, ogólnie lagi są strasznie, nie wiem i, i dlaczego, jakim prawem, ale są. Okej. No to, to jest łatwe, to jest łatwe akurat. Bardzo łatwy. Tu coś jest. No nie no, z taką szybkością to ja to... A, lody. L- lodu nie lubię. Lód jest bardzo wkurzający. Jak nie umiesz parkura. Tak w ogóle ja wam już tą mapę chyba drugi raz nagrywam, bo mi się za pierwszym mikrofon nie nagrał. A potem musiałam, nie chciałam mi się już nagrywać i musiałam re- reloadować tak jakby całą mapę. W sensie usunąć ją i jeszcze raz pobierać. To trochę zajęło czasu. Okej, tu jest. Nie wiem, dlaczego mi coś łatwo idzie. Okej. Jak można, to trzeba używać lifehacków. Każdy o tym wie. Nie wiem, gdzie dojść mam. Tu, tu i tu. Ale ładne przejście zrobiłam, X D. Okej, pyk, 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 pyk. Tu nie ma nic. Okej. Uznajmy, że y, tak w ogóle skapnąłem się w dobrym momencie. Ta, tam coś jest? Tam coś jest? Nie ma, chyba nie ma. Nie no, coś za łatwe te poziomy. Ciekawe, gdzie i co się coś przesunęło. Okej. Tu nic nie widzę. A tu już tak. Tu już widzę. Okej, łatwy. No to szukamy. Mm. Tu coś świeci. No. Easy, też łatwe. A nie, no to, to, to już widać, tam coś jest sto pro. Nawet nie będę się wpakowywać do lawy, żeby wam to udowodnić.
Chyba stąd muszę skoczyć. Nie, chyba nie. No nie no, co ja mam z sobą? Już może... Trollix, możesz się skończyć już palić. Dziękuję, dziękuję bardzo. No easy. Pyk, jeszcze tylko nie spaść. No widzicie, widzowie, ja to jeszcze nie taki... Jakiś taki śniakiś, nie? Okej, tu, tu liany już mówią same za siebie i to musicie przyznać akurat. Wszyscy. Że nie wiem, tu pewnie jakoś trzeba wejść. No oczywiście, że tak. No. Nie wiem dlaczego... O, nie wiem dlaczego ja mam takie lagi, naprawdę. Nie no, jak tego się nie zobaczy, to... A. Dobrze. Wiem, jak to zrobić. No. Naprawdę? Okej. Jeszcze tam dojść i to, to już będzie męczarnia, nie cierpię parkurów. I każdy o tym wie, że ja nie cierpię parkurów. He, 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 he. Okej, chyba wiem, jak tam przejść. Tędyk. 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 O nie. Zastanawiam się, czy to nie jest duży skok. Tu. No ale jak każę, to nie narzekam, nie? Jak ja bym coś zrobił za pierwszym razem, to aż bym się zdziwił. W sensie zrobiłem poziomy za pierwszy raz. A. No i mi się sprint wyłącza wtedy, kiedy nie trzeba oczywiście. A tam to chyba muszę z double jump zrobić. Z tego co widzę. Jak ja mam tam to skoczyć? Zastanawiam się. I pomysłu chyba nie mam, więc będę musiał zrobić double jumpa. A nie umiem zrobić double jumpa z trzech kratek i to jest w ogóle... Nie no, nie umiem. Jak mówię, że czegoś nie umiem, to ja za chwilę to, zro- to zrobię z game moda. Naprawdę. I jak nie mam tutaj operatora, to nie wiem, co ja zrobię naprawdę.
No pewnie. No nie, ja tego nie umiem. Nie ma bata, żebym ja to zrobił. Nie ma bata. Każdy, kto mnie trochę dłużej ogląda, pewnie wie, że nie cierpię parkura, bo się o tym wypowiadałem chyba ze trzy razy, ale to chyba możliwe bardzo, że nie na filmie, więc w sumie się nie zdziwię, jak ktoś... A coś tam jest jakaś dźwignia i tu się nagle most pojawi. To będzie w ogóle hit, jakby coś takiego było. Bo zastanawiam... No prawie, no nie no. Robię cięcie na chwilkę. Okej, ja już wróciłam. Udało mi się, no ale nie, nie mogłem wam pokazać, jak tam dochodzę i ogólnie. Tak w ogóle się właśnie... Tu coś jest? Tu coś... Nie ma, nie ma. A, szkoda, szkoda. Nie powiem, nie powiem. X D, nie X D, ale ja wszystko powtarzam po sobie, nie wiem dlaczego. Tu... Okej, nie wnikam w to naprawdę, co tu się stało. Jeśli mogę wiedzieć oczywiście. Okej. To było przejście poziomu po prostu. No to, to, to ja rozumiem. Pan Paweł jest, no nie? Tu są skrzynki trzy. Tu pewnie jest czwarta. No oczywiście, że tak. Abym się nie chciała tego zbierać normalnie. Jak mi się tutaj głos nie nagra, to ja tego wam nie nagrywam. I nie ma na mnie bata, żebym, nie, żebym zmienił decyzję. Uwierzcie mi. Okej, dwadzieścia jeden. Pyk. Tu będzie oczywiście. Okej, usłyszałam to. No nie, dlaczego mi tak laguje? To jest naprawdę jakieś... O nie. A tu był już trudny? Naprawdę? X D, ale okej. No widzicie, ja już wprost jestem, wiecie o co chodzi. No nie? Znając życie coś pewnie będzie na drzewach. Gdzieś tam.
Albo będzie tu. W tym. Znając życie, pewnie będzie tu na drzewie gdzieś. Albo... Okej, nic się nie zmieniło. Poszukam ogólnie po kątach, może w kątach będzie. Wszystkie. A jak nie, to unlucky po prostu. Dwa. No już słychać villagerów. Ciekawe. Jest tu coś? Jest tu coś? Jest tu coś? Okej. Ten odgłos chyba każdy wie, o co to oznacza. Jak jest jakiś dziwny dźwięk, to przychodzi tylko okej, trudno. Tu nic nie ma. Okej, obsydian, trochę złota i kilof. I co ja mam za to zrobić? Mam grzyby, sorry. Soli. Okej, za pióra i nici dostanę wełnę. Za to dostanę mlecze. Za to dostanę pióro. Jeszcze jeden wieśniak. Jak rozumiem. Ty? Nie ty. Czekajcie. Okej, to już po cięciu. No i nie mogę ogólnie znaleźć tego jednego villagera. W sensie nie szukałam go nawet. Tu? No nie mam jeszcze maków. Czy to ty? Tak, to ty. Siema mordo. Też szybko lecimy. Ty sprzedasz mi to. To dasz mi nić. Ty mi dasz nic już. Ciekawe, czy to o to chodziło. Tak. Okej, jest tu. Uff. Okej, nie wnikam, co to jest. To jest dziwne. Aha, i to mnie chce zabić. Super. Co, co nie zabije, to wzmocni. Tyle mogę powiedzieć. A jako iż są tutaj takie lagi, że ja pewnie tego parkura nie zrobię. A i tak go spróbuję zrobić. Co najwyżej jak mi się nie uda, to... A nie. U, ten parkour jest jakiś łatwy.
O, wylęgła się owca. Gratulacje, znalazły wszystkie owce i to już jest koniec odcinka. Ja go pewnie wrzucę gdzieś, yy, bo ogólnie jestem już po nagraniu tego ostatniego filmu, tak jakby. I to jest dosłownie kilka minut po tamtym. Yy, ogólnie dziękuję kalendarzowi i Diaksiarze za dobry content. A szkoda, że tu nic nie mam. Mm. A przydałby się im pokoik taki. Wiecie, o co chodzi? Nie, nie wiem, dlaczego mi pokazuje, że tu coś jest. Bo mogę w to bić. Okej, nie wnikam naprawdę. A tu jest ogólnie taka technika, że lewitacji się dostaje na e, krótką chwilę, to co jest dla mnie łatwo tą komendę zrobić. Yy, I ogólnie to bardzo przyjemne jest. Bo po prostu się spada i nagle dostaje się lewitację. Czyli pog. Mogę sobie tak latać po całej mapie. Ciekawe, jak da... Ciekawe, czy kalendarz przemyślał mnie i... A przemyślał mnie, no, no nie, nie rozumiem chłopa. Ale chłopiec spog z tymi rzecami ogólnie. Dziękuję ci, kalendarz. No, to trzymaj, y, łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i w ogóle. Może w końcu będę mieć trochę subskrypcji, marzę o tym i to od bardzo dawna. O, więc trzymajcie się, cześć!